Eliminacje powiatowe Wojewódzkiego Przeglądu Teatrów Dziecięcych i Młodzieżowych dwa tysiące trzynaście odbyły się piętnastego kwietnia w sali widowiskowej Centrum Kultury i Promocji w Kraśniku.
W przeglądzie dozwolony był udział amatorskich teatrów żywego słowa, teatrów lalkowych, plastycznych, teatrów tańca i kabaretu, których wykonawcy nie przekroczyli osiemnastego roku życia. Celem przeglądu była prezentacja dorobku artystycznego młodych grup twórczych, inspirowanie poszukiwań oryginalnych form pracy twórczej, podtrzymywanie i upowszechnianie tradycji teatralnej, tworzenie warunków do rozwijania aktywności twórczej wśród młodzieży, promocja twórczości młodych grup artystycznych, a także tworzenie możliwości wymiany doświadczeń między pedagogami i instruktorami teatralnymi. W swojej ocenie jury szczególnie zwracało uwagę na dobór właściwego repertuaru, uczestnictwo wykonawców we współtworzeniu, uczestnictwo wykonawców we współtworzeniu prezentacji teatralnej, uniwersalność formy i tematu oraz oryginalność rozwiązań scenicznych. Najciekawsze przedstawienia wytypowane przez Radę Konsultantów Wojewódzkiego Ośrodka Kultury zaprezentowane zostaną podczas finału Wojewódzkiego Przeglądu Teatrów Dziecięcych i Młodzieżowych, który odbędzie się w Domu Kultury L S M w Lublinie.